No, decyzja w tym tygodniu po, po treningach, e, wiadomo, skład, skład ustala e, Adam, to on jest przede wszystkim odpowiedzialny za to, kto, kto jedzie w meczu. Ja mam troszeczkę inne zadanie.
Jeśli chodzi o atmosferę, o Team Spirit, naprawdę mamy, mamy fajną atmosferę i to jest zasługa tutaj wszystkich nas i, i Adama, który to wszystko skleca, ale nie tylko, nie tylko tutaj my, bo są jeszcze inne osoby, które pracują na tę fajną atmosferę, jest masażysta, jest e, też e, no, dużo i multum innych osób.
Wiadomo, jaki miałem poprzedni sezon i e, nie skończył się on też dla mnie jakby obiecująco. <laughs> Dzisiaj ten pierwszy bieg przywiozłem zerówkę i myślałem, że ten koszmar nadal trwa, ale później gdzieś tam się poprawiłem trochę.
Schemat jest podobny, regulamin nie zmienił się jakoś znacząco, jest kilka kosmetycznych zmian, e, takich najbardziej widocznych to nie mogą chłopacy górnej części kasków malować, natomiast jeżeli chodzi o same zmiany, to nie, to nie było e, jakichś istotnych zmian w, w, w regulaminie.
Może punktowo w moim wypadku nie, nie wygląda to najgorzej, ale jednak e, w momencie, kiedy przegrywamy spotkanie, no to ten mój wynik indywidualny jest e, no mało istotny, można powiedzieć, gdzieś tam. E, można było parę punktów e, też więcej zdobyć, ale no nie przewidziałem niektórych rzeczy gdzieś tam i e, no czasami gdzieś tam punkty potraciłem. Pracujemy między sobą, staramy się pomóc, gdzieś tam podpowiadać. Ja miałem dobrze, to robiłem wszystko, żeby tutaj Piotra jakby e, napędzić gdzieś tam, starałem się podpowiadać, jakie mam ustawienia, e, gdzieś tam, jakie tory obieramy, no i e, no motywować go do tego, żeby e, zasuwał.
Tam jest czas, ten ostatni.
sześćdziesiąt dwa trzydzieści.
Dzięki.
Pracy przed meczem, w trakcie i po jest bardzo dużo, jak choćby teraz kontrola dopingowa, która się pojawiła na stadionie i no, też są pewne kolejne obowiązki i trzeba je dokończyć i wypełnić.
Optowałem za tym, byłem w Bydgoszczy na spotkaniu Ekstraligi i też mieliśmy to zmienić, a dla mnie to jest generalnie śmieszne, że ja wstrzelam się, znaczy nie wstrzeliłem się tak naprawdę, ja wyjechałem swoim refleksem spod taśmy, e, nieznacząco, bo pół motocykla, czy nawet e, długość koła z Jepsenem Jensenem, a sędzia przerwał ten wyścig, także ja tego nie rozumiem, ale e, mówię, to już poszło i, i tyle.
I krawężnik, kurwa, krawężnik, trzymaj tego krawężnika, chłopie! Nie oglądaj się, jedź swoje! Dobrze!
To do wina nagrywaj, e, do wina.
Jaki to spokój!
To znaczy ja już łapię luz, swobodę taką, no znaczy nie również, napawa to jakimś optymizmem, bo dziesięć punktów na inaugurację to jest całkiem fajny, przyzwoity wynik też te, wyś- te wyścigi, które jechałem, walczyłem, starałem się gdzieś tam odbierać punkty. Szkoda, bo gdzieś tam ten, no, no ta końcówka widać, że gorzowianie byli napędzeni, rozpędzeni, po prostu trudno było ich zatrzymać, odbierali nam punkt po punkcie, i, a my znowu traciliśmy siły w sensie takim no, energicznym gdzieś tam. Wiedziałem, że ten czternasty wyścig jest dla nas ważny, gdzieś tam e, starałem się gonić e, Jepsena Jensena, ale no, w jednym momencie gdzieś tam przyblokował mnie dosyć mocno przy bandzie i to wytrąciło moją prędkość, a cały czas przyjechał za mną Przemek Pawlicki, no to e, mimo moich starań gdzieś tam, e, no lepsze jest cztery dwa znowu niż pięć jeden do tyłu, bo pięć jeden by nas pozbawiło szans zupełnie.
Porażka na własnym torze najbardziej boli i, i szkoda, że tak się stało.
No najgorzej przegrać chyba pierwszy mecz u siebie, troszkę skrzydła podcięła nam ta kontuzja Emila, no, no na to nie mamy wpływu, jest to sport kontuzyjny, są, są urazy, no będziemy się starali wyciągnąć z tego jakieś wnioski i pojechać w Tarnowie jak najlepiej potrafimy. No zobaczymy, co z tego wyjdzie, będziemy walczyli do, do ostatniego centymetra toru.
To jest dopiero początek, pierwszy mecz. Szkoda tylko, że przegrany.
Jeśli chodzi o całokształt, o drużynę, o mechaników, o osoby funkcyjne, personel cały, to jesteśmy naprawdę zgraną paczką i e, razem wygrywamy, ale też, też razem czasami przeżywamy porażki, więc e, jak jest Team Spirit, no to będzie wynik, spokojnie. No, akurat dzisiaj tak się utarło, że, że przegraliśmy, no trudno, musimy wyciągnąć wnioski, pierwsze koty za płoty, wywalić to z głowy i zasuwać na nowo.